Już w najbliższą niedzielę w Krośnie Odrzańskim odbędzie się bardzo ważne wydarzenie. O godzinie 17 w hali sportowo-widowiskowej Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim rozpocznie się specjalny koncert charytatywny na rzecz uchodźców z Ukrainy.
Koncert charytatywny na rzecz Ukrainy, a właściwie na rzecz Ukraińców. Ze szczególnym wskazaniem tych Ukraińców, którzy do nas tutaj przybywają, do Krosna i w najbliższej okolicy, dlatego że przybywają tutaj rodziny, które zostały pozbawione wszystkiego, nie tylko dachu nad głową, ale też takich najprostszych rzeczy. I to właśnie im chcemy celować i dedykować ten koncert, w trakcie którego chcemy zbierać pieniądze na różne sposoby.
Wszystkie zebrane tego dnia pieniądze zostaną przekazane na pomoc wysiedleńcom, a sposobów na zbiórkę pieniędzy będzie kilka. Warsztaty czy tor łuczniczy to zaledwie część z zaplanowanych atrakcji okołokoncertowych.
Każdy, kto będzie wchodził, będzie proszony o to, żeby wrzucił do puszki. Mamy nadzieję, że nie mniej niż 20 zł do takiej puszki trafi od każdego wchodzącego. W trakcie chcemy spróbować poprowadzić kilka licytacji.
Będzie także kawiarenka, a ciasta na sprzedaż do kawiarenki można dostarczyć w niedzielę od godziny 10 do hali sportowo-widowiskowej przy ulicy Pułaskiego. Podczas koncertu wystąpią zespoły muzyczne z Krosna Odrzańskiego.
I oczywiście, jak to w trakcie koncertu bywa, będzie ta część muzyczna. Już dzisiaj wiemy, że włączają się w to różnego rodzaju firmy, które postanowiły wesprzeć sprawy organizacyjne.
Charytatywny koncert na rzecz uchodźców z Ukrainy wystartuje w niedzielę 20 marca o godzinie 17.